Ze studia Voice House seria podcastów PopCulture in Brief. Czego o poranku słucha król Karol trzeci? Nie są to dźwięki dzwonów ani muzyka klasyczna.
Everybody's doing a brand new dance now.
Okazuje się, że brytyjski monarcha lubi bardziej taneczne klimaty. Król podzielił się swoimi muzycznymi upodobaniami, tworząc playlistę siedemnastu utworów, które składają się na muzyczną podróż przez wiele gatunków i dekad. Opowiedział o nich w programie The King's Music Room, nagranym dla Apple Music z okazji Dnia Wspólnoty Narodów. W programie monarcha podzielił się wspomnieniami o spotkaniach z artystami i wrażeniach, jakie na nim wywarli. Mówiąc o Bobie Marleyu, król stwierdził, miał w sobie tę cudowną, zaraźliwą energię, ale także głęboką szczerość i troskę o swoją społeczność. Wśród wybranych przez monarchę piosenek znalazły się takie klasyki jak Could You Be Loved Boba Marleya, My Boy Lollipop, Millie Small oraz The Locomotion Kylie Minogue. Znajdziemy tam też przeboje Grace Jones, Michaela Bublé i Diany Ross, a także popularnego w Afryce Daddy'ego Lumby.
Some pim, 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 pim,
Projekt The King's Music Room powstał, by uczcić muzykę z piętnastu krajów Wspólnoty Narodów. Link do królewskiej playlisty znajdziesz w opisie odcinka. Rekordowa liczba zgłoszeń na tegoroczny dziewiętnasty Konkurs Chopinowski. Organizatorzy podali, że napłynęły do nich sześćset czterdzieści dwa zgłoszenia z pięćdziesięciu czterech krajów, najwięcej w historii konkursu. Do eliminacji zostało dopuszczonych sto siedemdziesiąt jeden pianistek i pianistów z dwudziestu ośmiu krajów. Wśród zgłoszeń dominują kandydaci z Chin dwieście dziesięć zgłoszeń, Japonii osiemdziesiąt osiem, Polski pięćdziesiąt dwa oraz Stanów Zjednoczonych. Po raz pierwszy w historii w etapie kwalifikacji organizatorzy stworzyli dwie komisje, które obradowały równolegle. Ze względu na wyjątkowo wysoki poziom kandydatów komisja kwalifikacyjna zdecydowała się dopuścić do eliminacji sto siedemdziesiąt jeden pianistów, choć regulamin przewidywał około stu sześćdziesięciu uczestników. W eliminacjach weźmie udział ośmioro Polaków, a dodatkowo siedmiu innych pianistów z Polski zakwalifikowało się dzięki uproszczonej procedurze jako zwycięzcy innych konkursów. Eliminacje odbędą się pod koniec kwietnia. Po ponad pięćdziesięciu latach odnaleziono obraz Kobieta niosąca żar autorstwa Pietera Bruegla młodszego, skradziony z Muzeum Narodowego w Gdańsku. Obraz flamandzko-holenderskiego malarza dostrzegli na wystawie w Holandii dziennikarze magazynu artystycznego Wind. Dzieło zostało wypożyczone do muzeum w Gołdzie z prywatnej kolekcji i reklamowane było jako niewidziane przez ostatnich czterdzieści lat. Eksperci potwierdzili, że to ten sam obraz, który zniknął z Muzeum Narodowego w Gdańsku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Kradzież dzieła wyszła na jaw, gdy pracownik Gdańskiego Muzeum przypadkowo strącił obraz ze ściany. Zamiast oryginalnego dzieła flamandzkiego malarza z ramy wypadła jego reprodukcja. W podobny sposób z gdańskiej kolekcji zniknął także szkic Ukrzyżowanie autorstwa Antona van Dycka.
Pracownicy podejrzewali, że kradzież obrazu był wynikiem precyzyjnie zaplanowanej akcji. Odnaleziony obraz przedstawia chłopkę trzymającą w jednej ręce szczypce z tlącymi się węglami, a w drugiej kociołek z wodą. Wartość obrazu nie jest dokładnie znana, ale dzieła Bruegla młodszego osiągają ceny szacowane w milionach dolarów. Holenderska policja zabezpieczyła już dzieło i przekazała do depozytu do jednego z holenderskich muzeów. Ministerstwo Kultury prowadzi teraz ponad sto osiemdziesiąt spraw o odzyskanie dzieł w dwudziestu krajach. Dzięki tym działaniom uratowano siedemset osiemdziesiąt dwa dobra kultury. Amerykański aktor i reżyser Jesse Eisenberg, znany między innymi z roli Marka Zuckerberga w filmie The Social Network, otrzymał polskie obywatelstwo z rąk prezydenta Andrzeja Dudy. Ceremonia odbyła się w polskim przedstawicielstwie przy O N Z w Nowym Jorku. Eisenberg, którego przodkowie pochodzili z Polski i Ukrainy, w ubiegłym roku złożył wniosek o polskie obywatelstwo. Mówił, że chce odnowić więzi z Polską. Przyznał, że praca nad filmem Prawdziwy ból, kręconym u nas, skłoniła go do głębszego zainteresowania historią rodziny i kraju. Aktor chce częściej pracować w Polsce z polskimi filmowcami, promować polską kulturę na świecie i wykorzystać swoją popularność do zwiększenia zainteresowania Polską i naszą historią. Aktor Steve Carell, znany między innymi z serialu The Office, zaskoczył uczniów, którzy ucierpieli w wyniku pożarów w Los Angeles. Carell wraz z organizacją charytatywną Alice's Kids zapowiedział, że pokryje koszty biletów na bal maturalny dla około ośmiuset uczniów z sześciu szkół średnich w Altadenie. Łączna wartość darowizny to około sto siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Inicjatywa Carella przypomina jeden z najbardziej kontrowersyjnych odcinków The Office, w którym jego postać obiecała opłacić studia grupy uczniów, a później wycofała się z obietnicy. Tym razem wsparcie jest prawdziwe. Styczniowe pożary, które nawiedziły okolice Los Angeles, zniszczyły ponad szesnaście tysięcy domów, firm i innych budynków. Zginęło co najmniej dwadzieścia dziewięć osób. To było PopCulture in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano na kanale Jarosław Kuźniar in Brief, wszędzie tam, gdzie lubicie słuchać podcastów. W aplikacji Voice House Club możecie tego briefa także przeczytać. Głosem Jarosława Kuźniara czytała sztuczna inteligencja.